Najpiękniejsze miasta Europy. Witajcie, moi widzowie ciekawi otaczającego nas świata. Dzisiaj zabieram Was na wędrówkę do kolejnej pięknej stolicy naszego regionu. Przed nami odkrywa swoje piękne oblicze Budapeszt. Budapeszt to stolica i największe miasto Węgier, położone w północnej części kraju nad Dunajem. To miasto o bogatej i złożonej historii, która sięga czasów rzymskich. Formalnie został utworzony w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa do tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy z trzech połączonych ze sobą miast: Budy i Obudy na prawym brzegu Dunaju oraz Pesztu na lewym. Budapeszt to jedna z najważniejszych metropolii Europy Środkowej. Stanowi wielki ośrodek kulturalny i naukowy. Jest też ważnym centrum turystycznym i uzdrowiskowym. Drogi widzu, aby być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Będzie mi niezwykle miło. Budapeszt to bardzo popularna destynacja wśród turystów, bo w mieście znajduje się wiele zabytków z czasów starożytnych, średniowiecznych i okupacji tureckiej, a także pomników, kościołów i pałaców. Budynki użyteczności publicznej i mieszkalne w stylach barokowym, klasycystycznym, neorenesansowym, eklektycznym i secesyjnym również zachwycają odwiedzających to miasto. Dużą atrakcją są budapesztańskie mosty. Most Łańcuchowy, Most Małgorzaty, Most Wolności czy też Most Elżbiety, które przewieszone nad Dunajem spinają miasto w jedną całość.
Budapeszt jest też znanym miastem uzdrowiskowym. Posiada dziesięć łaźni leczniczych i liczne źródła mineralne oraz termalne. Wiele z łaźni oraz pijalni stanowi zabytek architektury i atrakcję turystyczną. Budapeszt to jedno z najpiękniejszych miast Europy. Aby poczuć klimat tej metropolii i poznać najważniejsze atrakcje, idealnym czasem byłyby trzy dni pobytu. Najważniejsze atrakcje Budapesztu to z pewnością największa wizytówka tego miasta, czyli parlament. Budynek, który zdominował panoramę miasta. Kolejnym miejscem, jaki należy odwiedzić, to Bazylika Świętego Stefana. Imponująca świątynia zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Zamek Królewski, który wraz ze wzgórzem zamkowym został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Baszta Rybacka to neoromańska wieża położona na wzgórzu zamkowym w dzielnicy Buda oraz niesamowity punkt widokowy na miasto, Dunaj i parlament. Zamek Vajdahunyad, ukryty w malowniczym parku miejskim i choć wygląda na średniowieczną konstrukcję, tak naprawdę powstał na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Imponujący plac Bohaterów w Budapeszcie, położony na końcu Andrassy, jednej z głównych ulic miasta. Jest monumentalnym hołdem dla węgierskich liderów i bohaterów narodowych. Széchenyi Fürdő to kompleks basenów i term w Budapeszcie, usytuowany w przepięknym budynku, którego najstarsza część powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku. Węgierska Opera Państwowa, zbudowana w stylu neorenesansowym pod koniec dziewiętnastego wieku. Budynek imponuje swoją fasadą i bogatymi dekoracjami.
Warto również odwiedzić odrestaurowaną neogotycką halę targową ze stoiskami z produktami spożywczymi na parterze i pamiątkami na piętrze. Dzięki za obejrzenie filmu, drogi widzu. Jeżeli zostawisz jeszcze lajka, napiszesz komentarz i zasubskrybujesz kanał, będę bardzo wdzięczny. Żegnam się z wami, moi drodzy, i zapraszam na przygodę w kolejnym pięknym mieście. Cześć! Lub jakby powiedział to Węgier, szia!